Stan zachowania, o którym, proszę Państwa, można powiedzieć, taki, który ma najlepszy stosunek jakości do ceny. Gdyż jakość jest wyśmienita, jest to bankowa sztuka złożona jedynie w pół, w pełni naturalna, niepoprawiana, nieprasowana, niemoczona, lśniąca, śliczna pięćset tysiączka, z rzadszej odmiany, nawet można powiedzieć rzadkiej, gdyż seria jest tutaj dwuliterowa, numerator sześciocyfrowy, taki duży, poprzedzający N O z dwoma kreskami pod spodem. Niełatwo o taki stan zachowania tego banknotu, a jednocześnie mimo swojej bankowej prezencji ma złożenie w pół, jedno pojedyncze, czyste, czyli nowa sztuka wyjęta z kasy bankowej, przyjęta w wypłacie i tak zachowana do dzisiaj. Ale ponieważ nie jest bankowy, to przełożenie na cenę od razu jest zupełnie inne, gdyż no, gdyby tutaj nie było tego śladu złożenia, to mielibyśmy do czynienia z, przy tej prezencji, przy tej jakości marginesów, świeżości i tak dalej, z bardzo, bardzo wysokim poziomem ceny. Natomiast przez złożenie i przez to, że to już jest nota rzędu A pięćdziesiąt osiem w gradingu, będziemy mieli możliwość zakupienia go zapewne w przyzwoitszych pieniądzach, czyli moim zdaniem ten stosunek jakości prezentacyjnej i atrakcyjności waloru do ceny, którą przyjdzie z niego zapłacić, jest, będzie na bardzo akceptowalnym poziomie. Polecam wyśmienitej prezencji pięćsetka.